Najczęstszym przypadkiem szkody zgłoszonej przez klienta jest to wciągnięcie ciała obcego do, do maszyny. Różnie ludzie wciągają i kamienie. Zdarzyło się, że klient wciągnął rower. Wtedy yy, uszkadza się cały układ mucący, od headeru po, po sieczkarnię. Koszty naprawy są naprawdę duże.
Wspominał Pan o wciągniętym rowerze. Rozumiem, że w takim razie w tej pracy już Państwa nic nie zaskoczy, jeśli chodzi o, o szkodę.
Jeśli chodzi o nietypowe sytuacje, yy, do takich sytuacji należą szkody wyrządzone przez zwierzęta, przez gryzonie, które tam uszkadzają wiązki znajdujące się w, w maszynach. To oczywiście prowadzi w dalszym skutkach do uszkodzenia całej elektroniki, modułów. A wiadomo, naprawy są wtedy bardzo kosztowne i bez ubezpieczenia no to ciężkie do, do, do przegryzienia przez klienta.